Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo serdecznie Was witam. Dzisiaj mamy ofiarowanie Pańskie, czyli Matki Bożej Gromnicznej, Dzień Światła, Dzień Życia Konsekrowanego. Chciałbym, żebyśmy z wiarą dzisiaj zaprosili światło Chrystusa do naszego serca. Boga, aby był cały w nas, w mocy Ducha Świętego. Panie, wypełniaj nas w całości. Nasze serce, myśli, wszystko w nas wypełniaj. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii takie słowa. Gdy upłynęły dni oczyszczenia Maryi według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. A w, w świątyni żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu to Duch Święty objawił i tak dalej. I była też również prorokini Anna, która też w Duchu Świętym prorokuje. Kochani, dzisiaj jest taki moment, kiedy święta rodzina przynosi Jezusa, pokazując Go w świątyni, pokazując Go ludziom wiary. Jest rozpoznawany przez tych, którzy są pełni Ducha Świętego. Symeon, Anna, pełni Ducha rozpoznają Jezusa w Duchu Świętym. To pokazuje nam Ewangelia. Chcesz rozpoznać światło na ziemi, którym jest Chrystus. Jest to możliwe w Duchu Świętym. Nie rozpoznajesz światła na ziemi. Proś o Ducha Świętego. Nie rozpoznajesz Boga w swojej rodzinie, w pracy, w wydarzeniach trudnych i pięknych. Proś o Ducha Świętego. Aby wziąć światło, którym jest Chrystus, i je rozpoznawać, potrzebujemy mocy Ducha Świętego. Bardzo Was zachęcam dzisiaj, kiedy modlimy się za konsekrowanych, kiedy modlimy się o świętość życia, żebyśmy chcieli to światło ściągnąć w mocy Ducha do swojego serca, abyśmy mogli za Jezusem powiedzieć, że ja jestem światłością, ja jestem tą światłością, Chrystus we mnie, On jest moją mocą. W mocy Bożej wszystko się dokonuje, ale naprawdę jest we mnie światłem. To jest i dla konsekrowanych, i dla każdego z nas. Mamy być świętymi. Do tego Bóg nas wzywa. Nie tylko ludźmi poprawnymi, nie tylko ludźmi grzecznymi, czy że według prawa wszystko się zgadza. Mamy być święci. Do tego jesteśmy wezwani. Chrystus w nas. Jak Symeon, który rozpoznaje Boga na ziemi. Jak Anna, która rozpoznaje i wielu, którzy byli później w historii, rozpoznają Jezusa, który jest obok. Duchu Święty, pomóż nam rozpoznawać Ciebie. Niech dzisiaj ta modlitwa, wołanie o Twoją obecność w nas pomoże nam rozpoznawać Jezusa, światło świata. Błogosławię Wam z całego serca w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Życzę Wam, żebyśmy wszystko robili w Bogu. Wszystkim konsekrowanym składam serdeczne życzenia świętości życia, współpracy z Duchem Świętym na co dzień. Każdemu z Was tego zresztą życzę. A teraz pomódlmy się z mocnymi w duchu. Tutaj poniżej jest o świetle, o światłości teledysk. Posłuchajmy i pomódlmy się nim. Do zobaczenia.